Kurczę, powiem wam, robi się nie za ciekawie. Jak to mówią, pioruny walą. I co to będzie, nie wiadomo. Odejdźcie, kozy. Tak poza tym, no to witam was w kolejnym filmie na kanale. Idziemy sobie od razu królikom przed tymi deszczami dać trochę jedzenia. Oto im tutaj, o, miętę naciąłem. O. Bozia puka. No, miętę uciąłem, bo ona już, widzicie, przerosła, dostała mi tutaj kwiaty, a taka to już się za bardzo nie nadaje do picia, żeby ususzyć. Koszyk trzeba odsunąć. A króliki lubią bardzo ją jeść. O, jakiś robak mi po ręce chodził. Króliki bardzo lubią tą miętkę. Zaraz wam pokażę zresztą, jak sobie ją wcinają. Tu ją położę. Otwieramy sobie. Jak widzicie, tutaj ta samiczka, no niestety nieszczęśliwie nam się okociła. Młode są bardzo, jakieś były małe. Wczoraj albo przedwczoraj mi się okociła. I muszę wyrzucić jej tutaj gniazdo stare. Nie wiem z jakich przyczyn, no nieżywe po prostu młode były, jak rano już przyszedłem, no niestety. No, baranie ramy rośnie, są głodne, to zaraz dostaną. Odejdź, kozie. Zobaczycie, jak sobie miętkę wcinają. Dostaną po trochu, żeby do każdych starczyło. Dobra, to na razie te dwie, te dwie. O. Ale padać zaczyna. Kurczę, cały mokry będę. Oho. No możecie się mnie zapytać, dlaczego ja daję miętę królikom. Oczywiście wam od razu mówię, że im nie daję ją codziennie. Daję może raz na tydzień, co kilka dni. No dlaczego im ja daję? No dlatego, żeby miały jakieś tam ziółka, żeby miały jakieś inne witaminy. No bo to wiadomo, cały czas siano, trawa, zboże, no to nie to samo. Trzeba trochę im tam urozmaicić tą dietkę, tak więc no daję im tą miętę. U mnie te króliczki bardzo polubiły tą miętę. No wiadomo, no dostaną kilka tutaj takich gałązków, całych łodygi sobie obgryzą. I króliki są zadowolone i ja jestem zadowolony, że one są zadowolone. Tak jak ludzie mogą pić, czy też nawet listki zjadać mięty, no to tak jak króliki. Wszystko to samo zdrowie. Melisę również można dawać w małych ilościach po troszku, ale ja jeszcze im nie daję, bo to moja melisa to taka mała jest. Ale no i tak muszę ją przyciąć trochę, no bo już mi też troszkę właśnie zarosła, te kwiatki się zrobiły już za duże. Tak więc za kilka dni może dostaną meliskę. I dobra, ja już tutaj królików nie męczę. Niech sobie tutaj zjadają swój posiłek piękny. Te widać, że już im nie chcą dzisiaj miętkę, chcą zboże dostać, to dostaną zboże. Te duże królasy już jakie byczki porosły. Się fajne zrobiły.
No. Cały czas słychać burzę, burza nadchodzi. Oby tylko tak nie dopadała jak kilka dni temu, że była taka kałuże były, że nie dało się przejść. Wiadomo, u mnie to jeszcze nic, a jak to w niektórych miejscach w Polsce, jak widziałem, jakie były powodzie, no jak wy jesteście z jakichś właśnie takich miejscowości, w których był powodzie, no to wam współczuję, bo naprawdę jak było widać w wiadomościach czy w internecie, jak zalało, to naprawdę solidnie. U mnie nie za dużo, ale no również trochę dopadało. Kozy deszczu nie lubią, to się chowają do środka. Możesz się schować, to wam do środka trochę dam jedzenia, chowajcie się. Kozy nie lubią i deszczu, i burzy, jak grzmi. Boją się, no to sobie wchodzą do swojej obórki. Daj ty jej spokój, ona siedzi na jajach, dajcie wy jej spokój. Bo ona mi siedzi tam w koziarni na jajach. Słyszałeś? Daj jej spokój, zostaw ją w spokoju, co? Będziesz ty słuchał czy nie? Zobaczcie, ile ta ma dzieci. Ja się nawet nie wiecie, jak ona się okociła, bo wtedy też w niektórych filmikach było mówione, że jest kotna. Jakby... Oho. No, solidnie się zaczyna akcja z burzą. Trzeba się zaraz chować do domu, żeby jakiś piorun nie uderzył. Akcja wygląda tak, że to jest jej kociak i to jest jej kociak. Był jeszcze jeden biało-czarny, ale no niestety nieszczęśliwie zginął. No i są te cztery. A te cztery są jej adoptowanymi kociakami. Sytuacja wyglądała tak, że u wujka dwie kotki się okociły, jedna miała chyba cztery, druga też cztery. No i tą jedną zajechało auto. No i została tylko tamta jedna. Tych kociaków nie za bardzo chciała tak karmić, były bardzo wychudzone. No i nam powiedział, że może nam dać te kociaki, może je uratujemy, może nie, zawsze warto spróbować. No i co, przywiozłem je, wchodzę tutaj do garażu. Ona oczywiście miała takie fajne pudełeczko w kartoniku, sobie te małe trzy jej leżały. No i te cztery maluchy, które miałem na rączkach i tutaj przynosiłem, zaczęły mocno miauczeć. Ona również tak zamiauczała. Tak jakby się nagle obudził drugi instynkt macierzyński. Położyłem te małe przy niej, od razu je wzięła i ten. Przygarnęła, dosadziła do swoich dytków i zaczęła karmić. Był inny zapach przecież od innej kotki, nic tam jej to nie przeszkadzało. Młode przygarnęła, no i jak widzicie, odchowała cztery obce i trzy swoje. No ten jeden niestety no, nie przetrwał, ale są dwa swoje teraz i cztery obce wychowuje. Traktuje je jak swoje dzieci, no widzicie, karmi je, no naprawdę super kotka. O dziwo w tym roku jest taka super, bo 2 lata temu no niestety okociła się raz, no to przy nas te młode swoje zjadła, może nie miała wystarczająco pokarmu i dlatego też tak zrobiła. A w tamtym roku wychowała cztery kociaki, co prawda, no ale niestety tam dwa gdzieś wyprowadziła, dwa gdzieś poginęły, jeden chyba odpadł, jakoś tak było. No i niestety żadnych kotków nie było, miejmy nadzieję, że te nam tutaj zostaną, fajne się zrobiły. Z tych dwóch większych jest jedna kotka, z tych czterech jest również jedna kotka. Tak więc większość jest kocurów, to nawet i dobrze, bo nie będą tak się nam tutaj rozmnażały.
Dobra, ja wam tu nie przeszkadzam. Idę królikom dać trochę lekarstwa, bo mi te młode przychorowały trochę. No kurczę, zaczyna solidnie dopadywać, ja już jestem cały mokry. Idę się schować do garażu, jak przestanie padać, to może jeszcze jakiś kawałek filmu dogram. No bo mam dzisiaj jeszcze trochę roboty. Z innymi muszę tutaj tym przepióreczkom wyrzucić obornik i zrobić miejsce do drugich, które są inne nowe nabytki, których wam może za niedługi czas nagram odcinek, bo nie było kiedy. Tak więc no są nowe nabytki. Tak więc co ja zaraz się z wami widzę, jak przestanie padać. Może u mnie to potrwa kilka godzin, a u was to sekunda. Napadać chwilowo przestało, to nasze bieguski i dwie dzikuski troszkę się nam tutaj opalają po świeżej kąpieli w trawce. Nam się opalają, kąpały się w naszym stawiku. Proszę bardzo, to co robią biegusy i dzikusy, co się mi wykluły z inkubatora w wolnym czasie. Pływają po stawiku. Siema, dlatego takie piękne i czyściutkie są. Zobaczcie, jak się pięknie prowadzają. Oczywiście są jeszcze kurczaki, jest kogucik gołoszyjek. Został mi jeden z tych większych właśnie kogucik bojowiec nowoangielski. Wczoraj byłem na targowicy w Zgierzu, troszkę tych kurczaszków, bojowców i innych sprzedałem. No jak się fajnie prezentują. Jedna kurka brodacz chodzi, młoda, która zostanie do dalszego chowu. No tutaj jeszcze sobie o, troszkę młodsze kurczaki chodzą. Nioski, jeden gołoszyjek. Tak więc fajnie się tutaj nam prowadzają. A wy kozy co tutaj majstrujecie? Co ty się zapchałaś czymś? Czego ty pierdzisz i bekasz, koza? Czym ty się zakrztusiłaś, co? Co ci jest? Nie w tą dziurkę wpadło, nie? Pani capie. Jest nowy koziołek, a on będzie na sprzedaż. Tam jest Halin. A ci coś wepchło się, nie? Chodź, capie. Bach. Bach. No, jeszcze raz, tak? Chodź. Czego lejesz pod siebie, co? Śmierdzielu jeden. No. No co? I lejesz i lejesz pod siebie. Tamten tak samo. Wy świntuchy jedne. Świntuchy, łobuzy jedne. Łobuzujesz i łobuzujesz cały czas u mnie. Już nie mam normalnie na ciebie siły. Państwo cały czas tak się wydziera, że normalnie głowa boli. No krzyczą i krzyczą. I końca nie widać w tych krzykach. Piszczą i piszczą wiecznie.
Kaczuchy zadowolone, trochę deszcz popadał. O, tego już na deptanie zebrało. Trochę deszcz popadał, to się wymyły, a tamtego na deptanie zebrało. Dobra, taki krótki taki filmik informacyjny, bo dawno nie było. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale, jakiegoś komentarza. No i trzymajcie się, pozdrawiam Was jeszcze raz. Do zobaczenia w kolejnym filmie. No i cześć. To, co chciałbym jeszcze dodać na koniec, no to to, że zapraszam na mojego TikToka. Tam nagrywam też takie krótkie filmy o zwierzętach, jakieś nowości, co tutaj się dzieje, kurczaki oraz inne. Jakie są nowości, co jak, takie krótkie urywki. Tak więc jeśli nie będzie filmu na kanale, no to zawsze możecie na mojego TikToka zajrzeć i również tam pojawiają się jakieś krótkie urywki. Tak więc może jakieś smaczki przed filmikiem będą się pojawiały. Tak więc jeszcze raz gorąco zachęcam. No i cześć.